Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, dwudziesty piąty dzień stycznia. Tak jak mówiłam wczoraj, miesiąc styczeń dobiega nam końca. E, za oknem, słuchajcie, szaro, buro i ponuro. <clears throat> Nie wiem, ile jest stopni, bo nie byłam. E, no ale za ciepło na pewno nie jest. Ostatnio w ogóle nie jest ciepło, ale ja wolę, jak jest chłodniej, ale żeby nie padało. E, a nie wiem, jaki będzie, jaka będzie pogoda w przyszłym tygodniu. E, dzisiejszy plan dnia, słuchajcie, nie ma nic specjalnego. Ja mam sporo rzeczy do ogarnięcia na kompie. Em, też oczywiście sprzątanie mieszkania, jak co sobotę. Em, chcę Wam odpisać w końcu na komentarze, bo już naprawdę mam takie opóźnienie, że niektóre komentarze jeszcze z vlogmasów nie odpisałam na nie. Bardzo Was przepraszam za to, ale no po prostu ostatnio jakoś nie miałam czasu. Też ta moja choroba mnie wybiła z rytmu i w ogóle. E, ale najważniejsze, że jest wszystko dobrze. E, więc y, to chcę też, słuchajcie, sobie właśnie tak wczoraj czy przedwczoraj myślałam, że chyba dzisiaj wieczorem nagram dla Was jakiś film tematyczny. Bo powiem Wam, że w... Znaczy tak, ja, dla mnie to będzie <laughs> jutro, a dla Was było w niedzielę, opublikowałam ostatni film e, z moich zapasów i nie mam już więcej, a nie jestem do końca przekonana, że w przyszłym tygodniu będę miała czas na nagrywanie. Znaczy, jeżeli chodzi o vlogi, to oczywiście tak, ale jeżeli chodzi o filmy tematyczne. Więc <clears throat> nie wiem, czy w tym tygodniu właśnie sobie nie nagrać jakichś dwóch filmów na zapas. E, jeden film mam, który już chciałam Wam op- nagrać dawno i opublikować. <clears throat> I przepraszam, ale coś mnie... Wiecie co, ja się napiję kawy. E, w świątecznym kubku cały czas. Ten kubek cały rok mam. E, I widzę właśnie, że ktoś podjechał, ale nie do mnie. E, więc um, jeden film jest, który, w który muszę włożyć większej, więcej pracy. E, może nie w samo nagrywanie tego filmu, ale w przygotowanie tego filmu, więc e, ja już trochę zaczęłam to robić w zeszłym tygodniu, ale nie dokończyłam, także myślę, że w tym tygodniu to już ogarnę i może nawet dzisiaj go nagram. E, zobaczymy, bo jeszcze nie wiem w stu procentach, czy to będzie jedna część filmu, czy będą dwie części filmu, bo to wiecie, zależy od czasu. Więc zobaczymy. I słuchajcie, jeszcze taka jedna mm, sprawa do Was, że jeszcze nie wiem w stu procentach teraz, muszę ogólnie, wiecie, się skupić na tym, na tym YouTubie i zobaczyć, ale jest szansa, że wy macie dzisiaj czwartek, więc jest szansa, że jutro pojawi się jeden film ekstra tematyczny, dlatego że ja po prostu przez tą moją chorobę e, wszystko mi się opóźniło, ja miałam zupełnie to inaczej zaplanowane wszystko, a teraz przez to, że byłam chora, że nie nagrywałam, że nie wrzucałam, to wszystko się opóźniło i no powiem szczerze, troszkę jestem w tyle i tak sobie pomyślałam, że chyba Wam puszczę w ten piątek jakiś film tematyczny, żeby po prostu się wszystko nadrobiło. Ale tego jeszcze nie wiem, tak jak mówię, muszę zajrzeć do zeszytu, muszę zobaczyć w terminarz, jak to jest, jak to było wszystko zaplanowane i w ogóle.
Także na pewno Was jeszcze w tym vlogu poinformuję, jak już wszystko ogarnę. E, no oczywiście sprzątać jeszcze będę dzisiaj standardowo jak co sobotę. Chcę przygotować sobie już obiad na jutro. Troszkę mnie nie było, ale posprzątałam już całe mieszkanie i powiem Wam, że mamy nowy płot. E, ten płot z sąsiadką, co się przewrócił, co Wam mówiłam, że sąsiadka powiedziała, że ona go wymieni, to dzisiaj właśnie ktoś przyszedł i zaczął go wymieniać. E, I jest już nowy, więc Wam zaraz na pewno pokażę. E, powiem Wam, że właśnie jak sprzątałam, to tak e, słyszałam takie stukanie, pukanie i myślałam, że to sąsiad coś u góry robi. Zastanawiałam się, co on tam robi. Ale potem jak zaczęłam nasłuchiwać bardziej, okazało się, że to nie wcale z góry nie idzie ten dźwięk, tylko z dołu. No i wyjrzałam przez okno, a tam właśnie gościu był u nas w ogrodzie i coś tam, wiecie, robił. No i jest nowy płot, więc zaraz wam pokażę. Byłam, słuchajcie, wyrzucić śmieci, jak sprzątałam i na dworzu jest siedem stopni, więc nie jest jakoś super ciepło. E, też tak jak mówię, jest pochmurno, ale nie pada, więc to jest najważniejsze. Zatem, tak jak ja wam mówiłam, ja wolę, żeby było mroźno nawet, minusowa temperatura, ale żeby nie padało, bo deszcz tutaj jest straszny. E, chciałam wam pokazać, słuchajcie, co dostałam ostatnio od mamy, bo wczoraj miałam wam pokazać, ale nie pokazałam, więc dzisiaj wam to pokażę. W ogóle wczoraj miałam wam sporo powiedzieć, potem <laughs> zapomniałam, e, no i dzisiaj mam nadzieję, że nie zapomnę. Więc patrzcie, co dostałam. Taką bluzę dostałam, słuchajcie, ona jest dłuższa z przodu, z tyłu, tu ma po bokach takie rozporki, e, nie jest jakoś bardzo gruba, em, jest troszkę luźniejsza, więc fajnie i ma, słuchajcie, kaptur. E, co prawda tutaj mam koka u góry, więc ona jest teraz taka, ten kaptur idzie tak do tyłu, ale naprawdę bardzo fajna. I mam ubrane, słuchajcie, te leginsy, z, co sobie we Vlogmasie kupiłam w Lidlu, te ocieplane, słuchajcie, są naprawdę super. Dostałam jeszcze jedną bluzę, bardzo podobną kolorystycznie do tej, którą mam na sobie. E, ona jest troszkę krótsza, jest grubsza, e, nie ma kaptura, ale ma taki długi, taki kołnierz, który można sobie oczywiście zawinąć. E, I tu ma kieszonki, co prawda ja myślałam pierwotnie, że to jest jedna duża kieszeń, natomiast to są dwie mniejsze. E, też jest troszkę luźna i naprawdę jest bardzo fajna, ja już ją miałam na sobie. Zawsze jak nagrywam w lustrze, słuchajcie, to nie wiem, jak ustawić aparat, żeby wszystko było dobrze widać, także wybaczcie mi to. Jeżeli chodzi o bluzy, to moja mama sobie je kupiła po prostu, żeby je nosić po domu, ale u mojej mamy jest bardzo ciepło. No i stwierdziła, że nie będzie ich nosić, bo jest jej za gorąco. No i dlatego dała mi je. Ja się bardzo cieszę, bo mi się bardzo podobają, dobrze się w nich czuję. E, tak jak mówię, ta jest troszkę taka cienka, tamta jest bardziej taka grubsza. E, natomiast obie są świetne i akurat tą teraz ubrałam po domu, ale myślę, że nie będę ich nosić tylko po domu, ale też tak poza domem również. Jeżeli chodzi o leginsy, słuchajcie, są świetne, to był naprawdę dobry zakup. One są ocieplane, więc są ciepłe, także na zimę idealne. Jeżeli ktoś oczywiście lubi leginsy, to naprawdę takie na zimę są super. Jeżeli chodzi o mnie, ja je akurat noszę po domu, ale ja nie mam problemu z tym, żeby wyjść w leginsach poza domem.
E, tylko że jeżeli chodzi o mnie, to ja muszę mieć do tego dłuższą bluzkę albo jakąś tunikę, bo nie lubię po prostu mieć bluzki takiej normalnej, krótkiej i do tego leginsy, bo nie czuję się wtedy komfortowo, więc muszę mieć zawsze coś dłuższego. A druga kwestia jest, jeżeli chodzi w domu, to nie ma problemu, mogę mieć krótką bluzkę, leginsy, ale na, na dwór, na dwór, <laughs> poza dom jednak e, muszę mieć e, coś dłuższego. E, no i przede wszystkim leginsy nie mogą prześwitywać, bo większość leginsów, które miałam, to zawsze prześwitywały i po prostu no to już tym bardziej nie wchodzi w grę. Te nie prześwitują, bo są grube, są ocieplane, więc są naprawdę super. E, no i też kolor mi się podoba. Dobrze, że wzięłam siwe, bo były jeszcze czarne, e, ale jednak siwe mi się bardziej podobają. I te rajstopy, co sobie kupiłam, bo pokazywałam wam wtedy we vlogmasie i te leginsy, i rajstopy, to rajstopy też są ocieplane, więc na zimę super, ale rajstop jeszcze nie miałam okazji nosić. A tutaj nowy płot. To jest identyczny, tylko po prostu ten nie jest jeszcze pomalowany, a ten jest pomalowany na zielono. Jestem ciekawa, czy ten też będzie malowany. Ale jest nowy. No więc taki płot mamy w końcu. E, a ja teraz, słuchajcie, muszę iść ogarniać tę sprawę na kompie i myślę, że zacznę od y, planowania filmów, bo chcę dzisiaj je nagrywać, a już jest po drugiej, więc wiecie, jeszcze mam inne rzeczy do roboty. E, a myślę, że troszkę mi zejdzie z planowaniem tego jednego filmu, więc do dzieła. Słuchajcie, czy uwierzycie, że jest już godzina dziewiąta? Ja nie wiem, jakim cudem ten dzień tak szybko minął i troszkę mnie nie było. Właściwie to bardzo długo mnie nie było. Ale jak skończyłam do Was gadać, słuchajcie, zabrałam się za planowanie filmu, o którym Wam wspominałam. E, udało mi się go zaplanować, e, tylko okazało się, że ten film muszę Wam nagrać w dwóch częściach, bo jeżeli nagram w jednej części, to będzie za długi. E, ja akurat się tego spodziewałam, że tak może być, więc to nie było dla mnie duże zaskocz- zaskoczenie jakieś. E, oczywiście w międzyczasie był też obiad e, i wszystko już było zaplanowane, ja już się zaczęłam szykować wszystko do nagrywania. Zaczęłam nagrywać, słuchajcie, i w ostateczności nie nagrałam Wam nic. Dlaczego? Słuchajcie, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie szło mi dzisiaj kompletnie. To była jedna wielka porażka moje nagrywanie dzisiejsze. Jeżeli chodzi o filmy tematyczne oczywiście, no bo vlog jakoś idzie, więc wiecie. Ale filmy tematyczne, no nie szły mi w ogóle. Zaczynałam kilkukrotnie, chciałam nagrać bardzo, nie udało się, w końcu stwierdziłam, że to nie ma sensu, takie nagrywanie i stwierdziłam, że nic nie nagrywam i tyle. Także nie pytajcie nawet, jaka jestem wkurzona, bo straciłam naprawdę dużo czasu, bo mogłabym w tym czasie, nie wiem, chociażby odpisać wam na komentarze, bo tego nie zrobiłam, bo bardzo dużo czasu zajęło mi e, planowanie tego filmu. Dobra rzecz jest taka, że mam już go zaplanowane, więc zaplanowane, zaplanowanego, już widzicie, nawet mi się język plącze, więc dobre jest to, e, ale chociażby mogłabym odpisać wam na komentarze. E, miałam też w planach, żeby przygotować sobie już obiad na jutro częściowo, czego nie zrobiłam, bo stwierdziłam, że po prostu no nie starczy mi potem czasu na nagrywanie. Także naprawdę, słuchajcie, tyle czasu straciłam, nic nie nagrałam i jestem masakrycznie wkurzona. Nie pytajcie jak bardzo, bo po prostu cała buzuję.
E, no, więc wyszło na to, że nagrywać będę w piątek po pracy. Także w piątek będę nagrywać i vloga, i filmy tematyczne i mam nadzieję, że wtedy pójdzie wszystko ok. Ale powiem Wam, że czasami tak mi się zdarza, że po prostu nie wiem, jakoś tak, no nie mam weny do nagrywania, nie mam po prostu, nie wiem, jakiegoś, nie wiem, coś się dzieje, że no nie potrafię nagrywać. I już parokrotnie Wam to mówiłam i wiele z Was wtedy napisało mi, że Wy też tak czasem macie, że po prostu nie potraficie nagrywać i sobie darujecie. Takie, nie wiem, no po prostu to nie jest dzień do nagrywania i tyle. Chociaż vlog idzie, ale jednak vlog to jest coś innego. I słuchajcie, jakby tego było mało, to jeszcze dzisiaj zerwał mi się mój łańcuszek. Super! Po prostu fantastycznie. Słuchajcie, ten łańcuszek, który mogliście widywać u mnie, bo ja go ciągle noszę. Um, ten łańcuszek, taki z takim wisiorkiem. Ja go dostałam kiedyś od Jarka na urodziny, do tego jeszcze mam kolczyki, ale ich nie noszę na co dzień. Um, no i taki komplet miałam i łańcuszek nosiłam i mi się dzisiaj zerwał. Chciałam, słuchajcie, tą bluzę poprawić, tak wiecie. I pociągnęłam przypadkiem za łańcuszek, ale nie pociągnęłam jakoś bardzo mocno, żeby on mi się z... od razu zerwał. No i nie wiem, i po prostu poczułam i mówię, o, o, no i patrzę, no. Jarek próbował to naprawić, ale to są takie małe elementy, że no nie udało się, także będzie trzeba zanieść i dać do naprawy po prostu. A póki co, słuchajcie, ubrałam taki łańcuszek. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Taki. On nie ma żadnego wisiorka, też go dostałam kiedyś od Jarka. Chciałam powiesić ten wisiorek z tego łańcuszka, ale on ma niestety za małe kółeczko. A ten, wisior, ten łańcuszek jest trochę gruby taki. Znaczy nie gruby, tylko taki grubszy niż tamten i taki jakby zawijany, nie? Ale fajny, no i ja go też czasami nosiłam, ale potem zaczęłam nosić ten i tak go nosiłam i nosiłam. Więc teraz dobrze, że mam, słuchajcie, jakiś łańcuszek. Znaczy ja mam jeszcze inne łańcuszki, ale akurat to są moje ulubione, bo no głupio mi tak by było bez łańcuszka. Więc dobra, słuchajcie, nie wiem ile mam materiału z tego vloga, pewnie nie za dużo. Chociaż myślę, że teraz się trochę rozgadam, to trochę nadgonię, mam nadzieję. Chciałam Wam pokazać trzy rzeczy. Pierwsza, słuchajcie, e, Sweet Mandarin e, balsam do ust, słuchajcie. To jest balsam z takiego pudełka, które dostałam od mojej przyjaciółki, jak w zeszłym roku przyjechała do nas na Sylwestra. To nie wiem, czy pamiętacie, może nie. Takie pudełko dostałam, w którym były kosmetyki i właśnie tam między innymi był ten balsam. Eee, I ja go nie używałam, bo miałam to jajeczko z Nivea. Natomiast wiecie, jak oglądaliście projekt Denko, że jajeczko się skończyło. Więc przeszłam do tego balsamu. Powiem Wam, że na początku ten balsam dziwnie mi się nakładało, bo on początkowo on wyglądał tak. Pachnie rzeczywiście mandarynkami. On początkowo wyglądał jak taki wosk. Jak tak się wiecie, jeszcze paluchów tam nie zamoczyłam, to wyglądał jak taki wosk. I na początku jak go zaczęłam nakładać, to tak jakbym w ogóle go nie nakładała. W ogóle go nie czułam na palcach. Natomiast później na ustach było go oczywiście czuć. Teraz już jest lepiej, już się przyzwyczaiłam do tego. Natomiast produkt jest bardzo fajny. Bardzo dobrze nawilża te usta i dodatkowo też ładnie pachnie. Rzeczywiście mandarynkami, nawet go czuć na ustach, więc super. E, także naprawdę fajny produkt. I to są podobno, słuchajcie, produkty, produkty, no produkty.
Naturalne, więc jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak jest, ale rzeczywiście zapach takich prawdziwych mandarynek. Dalej, słuchajcie, rozpakowałam w końcu dzisiaj ręcznik swój nowy do włosów i on, zauważyłam, jest troszkę większy niż ten, który ja mam, bo ja przyłożyłam jeden do drugiego, bo tak mi się coś wydawało, mówię, coś taki duży. Przyłożyłam i rzeczywiście okazało się, że ten jest większy. I tutaj, słuchajcie, ma gumkę. Tamten miał e, sznurek. Powiem Wam, że ja kiedyś miałam taki z gumką i no ciężko się go zakładało. Zobaczymy, jak będzie ten. I jestem ciekawa, jak w ogóle on będzie wyglądał na moich włosach, bo tamten był idealny, a ten jest większy, więc nie wiem, no ja aż takiej dużej głowy to nie mam. Ale zobaczymy, jutro będę go używać, bo jutro będę myła włosy, więc w następnym vlogu na pewno dam Wam znać. E, ale czuć, słuchajcie, że to jest taka, wiecie, nówka sztuka milusia, a tamten już taki zużyty. E, ale w sumie, wiecie, te ręczniki nie są drogie, więc je można bardzo często wymieniać. E, słuchajcie, i ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, chociaż mam wrażenie, że jeszcze miałam coś Wam pokazać, ale no, wiecie, zapomniałam. Nieważne, słuchajcie. E, ostatnio mi się skończył, znaczy nie skończył jeszcze, ale kończy mi się i słuchajcie, coś mnie nos swędzi. E, ostatnio mi się właśnie zaczął kończyć ten płyn do demakijażu Nivea dwufazowy. E, I stwierdziłam, że kupię, jak będziemy na zakupach. Pojechaliśmy na zakupy, słuchajcie, okazało się, że go nie ma. A wiedziałam, że do następnych zakupów mi już nie starczy, więc musiałam znaleźć jakąś alternatywę i słuchajcie, znalazłam e, produkt Simple. E, to jest właśnie produkt do zmywania makijażu oczu. E, oczywiście bez zapachów, bez żadnego koloru, bez żadnych chemikali, e, bez alkoholu, bez żadnych olejków. E, zresztą marka Simple właśnie robi kosmetyki bezzapachowe. E, I no jestem ciekawa, to nie jest żaden płyn dwufazowy, więc jestem ciekawa, jak on się sprawdzi. Tym bardziej, że tu jest napisane, że on usuwa nawet wodoodporną maskarę, więc zobaczymy, bo ja akurat wodoodpornej maskary używam, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Póki co jeszcze mam końcówkę tamtego, więc tego jeszcze nie em, zaczęłam używać, ale może już w następnym vlogu będę go używać, więc Wam powiem. A potem, słuchajcie, okazało się właśnie, że w piątek jechaliśmy do Wilko i stwierdziłam, że gdybym wiedziała, to bym kupiła w Wilko. No ale dobra. Przynajmniej będę mogła coś nowego przetestować i wiecie, sprawdzić, jak się sprawdza. E, no więc to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Myślę, że więcej już nie ma nic, chociaż cały czas mam wrażenie, że coś jeszcze miałam Wam pokazać, ale najwyżej w następnym vlogu, jak ja to mówię. Em, chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, jeszcze odnośnie ostatniej soboty, bo nic na ten temat nie wspominałam. Jak wiecie, byłam u mamy, mieliśmy domowe spa, było naprawdę super. Była na początku kąpiel em, ze świecami, po prostu w całej łazience były świece, więc ciemno było. Świece, naprawdę super. Zresztą dodałam fotkę na Instastory. Ja sobie wrzuciłam do kąpieli jeszcze kulę taką, wiecie, naprawdę rewelacja. Nie wiem, ile w tej wannie siedziałam. Potem oczywiście maseczka na twarz z awokado, maseczka na dłonie, maseczka na stopy, naprawdę super. Skóra była, Boże, jaka delikatna.
I była masa przekąsek. Moja mama zrobiła przekąski. W, w międzyczasie, moja mama poszła pierwsza ogólnie do łazienki. I w międzyczasie, kiedy ja byłam w łazience, moja mama tam, wiecie, latała, latała. No i ja wychodzę, a tam pełno przekąsek, przepysznych przekąsek, bardzo zdrowych przekąsek, nie jakichś tłustych, ani nic takiego. E, bardzo takie zdrowe jedzenie. E, no i oglądaliśmy sobie film na Netflixie, także było naprawdę bardzo fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to powtórzymy. Ja ogólnie kiedyś bardzo lubiłam się kąpać, bardzo lubiłam dużo czasu spędzać w wannie. E, natomiast wiecie, ja mam prysznic, nie mam wanny. E, I w sumie już po tylu latach się przyzwyczaiłam, że mam ten prysznic, ale jednak czasami tej wanny brakuje i brakuje właśnie tej kąpieli i czegoś takiego właśnie, świece, kąpiel, wiecie. No ale trudno. Jak nie ma wanny, to trzeba lubić prysznic. Ja już w sumie, tak jak mówię, się przyzwyczaiłam i wiecie, no to jest szybsza sprawa, chociaż ja bym mogła mieć i prysznic, i wannę, o. Bo prysznic też jest fajny, nie można powiedzieć, że nie. E, no, więc było naprawdę super i chciałam Wam jeszcze napomknąć o kosmetykach właśnie z Revolution, które używałam właśnie w sobotę, bo miałam Wam powiedzieć, jak się sprawdziły. Więc jeżeli chodzi o tusz, słuchajcie, e, fantastyczny. Rzeczywiście jest to tusz pogrubiający, więc to, co ja lubię. E, nie osypał się, nie miałam żadnej pandy pod oczami, więc naprawdę sprawdził się świetnie. Jeżeli chodzi o zmywanie, raz, dwa i nie było tuszu, więc super. Cienie do powiek utrzymały się bardzo dobrze, chociaż wiecie, ja też um, tych produktów nie miałam nie wiadomo ile godzin. Nie miałam tam ich dziesięć dwanaście godzin, więc nie wiem, jakby tak się, na taki dłuższy okres by się sprawdziły, ale na pewno to jeszcze przetestuję. Natomiast na ten okres, który ja miałam makijaż, a nie wiem ile to było godzin, ale no też nie jakoś mało, to y, naprawdę się cienie bardzo dobrze spisały, bardzo ładnie wyglądały podczas zmywania. Jak zaczęłam zmywać, to wyglądały tak samo jak ja nałożyłam, więc super. E, no i bronzer też wyglądał bardzo ładnie. Powiem Wam, że e, jak nagrywałam to w podglądzie mi się wydawało, że e, wygląda to strasznie, natomiast jak montowałam, okazało się, że nie wyglądało tak strasznie, więc e, w rzeczywistości też nie wyglądało, więc było super. E, dzisiaj z kolei, słuchajcie, też użyłam ten tusz z Revolution, użyłam cienie, tylko inne, bo dzisiaj sobie postanowiłam do filmu pomalować ładnie oko, e, natomiast nic z tego nie wyszło, no. E, I użyłam bronzeru też, ale z takiej mniejszej paletki, więc wszystko super, słuchajcie, bronzer ładnie się rozblendował. Tusz do rzęs, no to już o nim wspominałam, a cienie bardzo dobrze napigmentowane, nic się nie osypywało, bardzo dobrze się blendowały, no i ładnie wyglądają na oku, więc póki co jestem zadowolona. No. Słuchajcie, sprawdzę, ile mam materiału, bo nie wiem, czy już starczy, czy jeszcze nie, bo tak naprawdę teraz się trochę rozgadałam, więc może już styknie. Słuchajcie, materiału na vloga już styknie, jak się do Was rozgadałam, to już mam całego vloga, więc w sumie dobrze, bo i tak bym kończyła. E, idę wziąć, słuchajcie, prysznic, e, pooglądam Wasze filmy na YouTubie, może zmontuję Wam vloga z wczoraj. Planowałam montować dla Was filmy, a tu nie ma, więc może zmontuję vloga. E, I tyle, i potem pójdę spać, nie będę szła późno spać, bo chcę, żeby ten dzień już się skończył, bo jestem naprawdę tak wkurzona. Ten dzisiejszy dzień to była porażka, przynajmniej częściowo, także masakra, już dawno nie było, nie miałam takiego dnia.
E, mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie dużo lepszy. Jutro standardowo przyjeżdża mama. E, będę jej robiła paznokcie, więc mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. E, dzięki bardzo, że byliście, kochani. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na moje kolejne filmy. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.